Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon 5 z dokręcania jej na 100%, zanim wejdzie FH6. Także lecimy dalej. Zostało nam z 3, 4 chyba, czy 5 etapów tej V10 historii. To sobie właśnie zrobimy na tym dzisiejszym odcinku i może wybierzemy sobie kolejną historię. Także no co, zapraszam do łapkowania, do subskrybowania kanału, piszcie komentarze. No i startujemy. Proszę bardzo, jadę jeszcze sobie jakąś taką quatrową RS trójeczką. Przechodzimy do mapki. W ostatnim odcinku skończyliśmy sobie tutaj Urodzeni by zgnać i zaczęliśmy kilka etapów V10. I teraz sobie to V10 dokręcimy. O, dzięki. Także jak widzicie, mamy tutaj od jedynki do ósemki zaliczone wszystko na 3 gwiazdki. Została scena 107 i 3 do odkrycia, więc 4 etapy mamy. Tutaj mamy 2 minuty 50 sekund. Startujemy. Mega fajnie mi się to nagrywa.
Right, this is the last shot we need to get.
Uuu, Civiciem.
Should be easy.
What could go wrong?
Co może pójść źle? Jakie czerwone niebo, kurde, jakie mamy.
Scene 107. Data upload stunt sequence. Action! Right, we've got other stunt drivers in traffic vehicles. Dodge and weave, and get to the destination as quick as you can.
No, mógłbym tutaj skrótem walić w ogóle pod górkę. O, shit, kamory oczywiście musiały być. Dobra, chyba jedziemy normalnie. No skręcaj tym Civiciem, masakra. Musimy gdzieś znaleźć sposób na ścinkę, bo braknie nam czasu. Ale powiem wam, że tym Civiciem to jest masakra. On nie skręca w ogóle. To jest dramat.
O, o tą kamerę mi chodziło.
And this is where we bring the pieces together. Past, present, future, messages and themes come across the franchise coming together, but not resolved. Never resolved.
Don't worry about all that past, present theme stuff. Let's just get this done before he rumbles us.
Minuta 30. No nic, jak się nie uda teraz, to będziemy szukać sposobu na poprawkę czasu.
In 100 meters, turn sharp left. Turn around when it is safe.
Uuu, poczekajcie. Muszę się obrócić w lewo. Ej, widzieliście? Jest lawa aktywna. No nie, nie zaliczyło mi tego punktu. Jeszcze raz. Tak od tej strony zajadę sobie. Zbieraj się szybciej. I patrzcie to. Patrzcie to, jest lawa. Ale bajer.
In 400 meters, turn right.
Uda się?
Coming up on the destination now. Just get there.
Dawaj, Civic. Z przednim napędem. Dawaj, dawaj, dawaj.
There we go. Cut and print it there.
Uuu, nawet nie wiem, jaki mamy czas. Nie patrzyłem.
Stunt units are wrapped on Vanguard Force 10. It's up to Victor in the editing booth now. He's not the type of director to change his mind or ask for reshoots or anything like that. Right?
Dobra, jest za pierwszym razem 3 gwiazdki. 2:38 mieliśmy czas. Ej, w ogóle no brakuje tej lawy w normalnym graniu, nie tylko jakichś takich, kurczę, historiach.
Mike's going off the deep end. Something about product placement.
Prowadzą mnie aż tutaj, to jedziemy.
Przecież normalnie mogliby zrobić tą lawę i zrobić coś takiego, że jak się wjedzie w lawę, to was restartuje gdzieś po prostu wcześniej i tyle, nie?
Can you drop by? Easy, Frankie. I'm on my way.
Tak jak się utopi auto w wodzie, cofa was i tyle. Powinni to zrobić, że ona powinna być dostępna. 386 km na godzinę musimy mieć. Alex Cobalt ściga się przez sam środek festiwalu Horizon. Współpracuj z Mikiem Tieniem. Dobra, no lecimy. Słuchamy, co tutaj będą gadać.
There's a new scene. Apparently, we need to take advantage of the presence of a major cultural event to root the story in the zeitgeist.
Kurde, Koenigsegiem.
What now?
Get in the car, kid. I'll explain.
Lecimy JESKO, ale jaja.
Scene 103. Something at the festival. Floor it, kid! Straight through the festival. Hit the jumps. Apparently the scene's got to go right through the middle of a race or something. Tell Scott Tyler not to fluff his lines this time.
Wait, wait. We're putting the festival in the movie. And Scott Tyler's got lines?
That's right, kid. Up through here. Head for the ramp. Cue the drivers. Cue Scott!
What is this? Who is this driving through the festival? This is unplanned and exciting.
Ale chciałem skróta walnąć, ale tu widzę, że nam każą
I'm Scott Tyler. My name's Scott Tyler.
We let him write his own lines.
jechać naokoło.
Here we go. There's cars coming the other way, so watch it.
Uuu, jakie slow motion.
That was close.
Zobaczcie nad autami. Ja pierdzielę, ale jaja.
What now? This is very improvised.
Dobra, no uczestniczymy, kurde, w filmie. A! Z dupy, kurde, poleciał. No mokrą nawierzchnię dali, ja pierdzielę, masakra. Do takiego auta. Tutaj nam się z czasem nie śpieszy. My musimy po prostu osiągnąć tego V-Maxa.
You're doing good. Now, out the far side. Keep the speed up.
Także przejedziemy sobie całą próbę, zobaczymy, co tutaj przygotowali.
Victor wanted Frankie to drive this.
Może będzie kolejny jakiś slow motion. No zaraz wyjdziemy z zakrętu i lecimy.
There we go. That has to be enough for him, right?
Mieliśmy? JESKO.
Right, kid. We're back in it. Get here when you can.
Another stunt.
Nie no, nie będziemy jechać 10 km, lecimy dalej. Szybka akcja. Ops. Kiedyś to się jeździło i tak dalej. No ale kiedyś też,
I'll be right there.
no na początku nie było zebranych wszystkich tablic, kosztowało respienie się, więc człowiek jeździł i tak dalej. Scena 117. Przedostatnia scena, 763 metry musimy skoczyć, czyli na opuszczonym lotnisku będziemy chyba skakać sobie.
Hey there. So, I just got off the phone with the director, and he wants one more stunt.
O kurde, jest. To jest JESKO.
And not just any stunt. He wants me to jump across the bay, being chased by a cargo plane.
And there's dialogue all over it, so no driver swapping.
Na terenowych oponach, zobaczcie.
I think it's time we fessed up to Victor.
Hang on.
Gra, normalnie twórcy też oszukują system.
If we can't swap drivers, why don't we swap cars?
Robią auta na terenowych oponach.
With one waiting in the motorway tunnel. Right, I need props and another hero car. Do we even have another hero car? Yes, we do! The one that was too fast for anyone to drive. I'll get it ready over at the bridge.
Dawaj go na most. Grand Pantena.
Scene 117. One take. Action!
I'll do the first section and you take over at the tunnel. We can do this, Frankie. Just drive casual.
Now, Frankie, it is time. We must close the loop, combine the dimensions, and transform this conflict into art.
Got a bad feeling about this.
Jeszcze mam uszkodzenia auta.
See, you are being torn apart from the inside. It's almost as if there is another Alex Cobalt straining, fighting to take control. Understand? And line.
Not gonna make it.
Chyba będzie drugi etap.
Go, go, quick. I can't act and drive at the same time.
The plane's spinning up. Get to the airfield.
Kurde, jakie fajne ujęcie tego JESKO tu od tyłu.
Go, go, go!
I chłopaki, kurde, jak z filmu Mad Max wyglądali.
The car's a bit of a handful. This is the high-power one Victor asked for, but we never used, so, enjoy?
Whoa! This thing can move!
Kurde, ten trafik zasrany. A ten w ogóle nie gówno nie skręca. Ja pierdzielę, dobra, jedziemy. 30 metrów trzeba skoczyć na jedną gwiazdkę, ale wymogi.
We need a line here, I think.
<laughs> To ja by tu z mostu bym miał więcej.
Frankie, would you improvise something for me, please?
I have to return to the future!
Ty no, skubaniec nie skręca na tych oponach w ogóle.
Sí, sí, muy bien. You capture the conflict perfectly.
Tak, jedziemy już na opuszczone lotnisko.
Now, right turn and follow the plane over the jump.
Wow! Ej, muszę... Nie, jeszcze. Muszę takie zdjęcie zrobić. Nie, jeszcze. Ale wypas. O kurde. Ale nam się trafiło. Ale jaja. Nie no, kurde, jakiś pora dnia jakaś z dupy jest. Mogę zmienić? Czy nie będę mógł? Aj, nie będę mógł. Dobra, to nie, to lecimy.
The stunt driver learned to talk, Frankie.
Ale wypas.
You're out of a job.
Not bad. I mean, I have a few notes.
What Frankie said, just hit that jump and not the plane.
I on będzie leciał nad nami? On już się wzbija.
I love my life.
Wow, ale wypas. Zobaczcie to. 787 metrów mamy.
And cut! You did it! We did it! We actually bleeding did it! Amazing! Both of you! I couldn't tell from watching the feeds. Amazing work. Great driving.
Ale się podnieca.
And, I mean, reasonable acting too.
Amazing, amazing. No powiem wam, że super ta historia. Lubię te pokazówki różne takie tego typu. Ale wypas z tym samolotem.
Right, kid.
Right kid. Ostatni etap. Scena po napisach. Będziemy sobie tak jechać, może jak Szybki i Wściekły.
We're back in it. Get here when you can.
Another stunt. <laughs> I'll be right there.
Scena po napisach. Dobra, no to lecimy. Minuta 10.
Right, this is a post-credits scene. And according to the call sheet, Victor wants both of you.
Both of us? He doesn't know I exist, right?
Scene 121A.
No dobra, minuta 10. Spróbuj pokonać Frankiego.
The two Alexes.
No dobra, to trzeba będzie ciąć.
Action!
Hey, what do you say we make this one real?
Oh, you know it! See you at the finish line.
Ah, yes, this is what we have been working toward. The within made manifest, the conflict real, the outcome unknowable.
Franki cienias.
My greatest work.
That clever wazzock.
Jak za szybko przejadę, to nie będą mieli te. Jak napisów wyświetlić. Dobra. Luzik. Patrzcie to. Hops.
Cut and print.
Chyba minuta 5.
And that, with any luck, is definitely, positively a wrap. So, Victor's asked me to join his remake of Rendezvous. Turns out he saw the thing we did in Edinburgh. It's a huge opportunity. And all thanks to you, kid.
Actually, you know, I've got this idea. It's about twins who fight crime.
In cars? I'm in. Tell me more.
Minuta 6, no. Dobra, niech zliczają. Kurde, jak strzela ta ulica, dobra, zatrzymamy. Ukończ wszystkie wyróżnienia V10, poszło. Ukończ rozdział V10, scena po napisach, poszło. I nagroda. Odbieramy, zobaczcie. Oj, JESKO. Opłaca się robić? Ej, naprawdę. Nawet na początku gry opłaca się to zrobić i od razu zdobywacie sobie JESKO. I strój, kurde, z Mad Maxa. Wypas. Ej, naprawdę super. No, podokręcamy sobie. Później możemy się pobawić, na przykład zobaczcie, że naprawdę możemy się bawić w ten sposób, że będę dokręcał te wyróżnienia. Co uważacie o tym? Będziemy sobie dokręcać wyróżnienia. Ej, serio, to normalnie na odcinku się pyknie. No co to, 5 odcinków na przykład w konkretnym aucie. Super. Będziemy sobie to dokręcać, bo tu niewiele, niewiele brakuje. Rozwal 10 parasoli w 45 sekund. No to może być trudne. A tu co? Kup w salonie 400 samochodów. Mam kupione 249 na 400. Więc najlepiej kupić po prostu najtańsze auto i później je pozbyć się, usuwać z garażu, bo to nawet za długo by trwało, żeby tak wysyłać graczom. Ale masakra. Moje pieniążki pójdą się je. Co? No dobra, tak możemy zrobić. Tu też niewiele brakuje, patrzcie, fotoradary.
Zdobądź 3 gwiazdki przy fotoradarze Sandero w dowolnym rajdowym podworze. A, czyli też konkretnym autem musimy zrobić konkretny fotoradar. Zdobądź dwukrotnie 3 gwiazdki. Zdobądź 3 gwiazdki przy fotoradarze, objazd w ciągu... A, no i widzicie. Możemy sobie to podokręcać, będzie fajnie. Ale jak już skończymy te wszystkie historie. Okej, JESKO zdobyte. I by było na tyle. Dokręcone? Tutaj się pojawiło, dokręcone. To więc następne będziemy jeździć sobie tą jazda próbna Horizon Baja. I ja już to zostawię na kolejny odcinek, już nie będziemy startować. Albo chociaż zobaczmy, ile jest etapów. Dzięki. Kurde, no szok. Co? 3 etapy tylko? Dobra, ale to zostawimy sobie. Ja wam dziękuję, żegnam się i widzimy się w następnym odcinku. Strzałeczka. Do następnego, cześć.